Piłka nożna widziała wiele niesamowitych historii, które zapadają nam w pamięci na długie lata. Dla mnie pierwszą rzeczą, jaka przychodzi na myśl, to sensacyjne mistrzostwo Anglii wywalczone w sezonie 2015-2016 przez drużynę Leicester City. To było wręcz niesamowite osiągnięcie w czasach rywalizacji z takimi zespołami jak Manchester City, Manchester United czy Chelsea. W dzisiejszym materiale będziemy blisko tematów mistrzowskich. Przed Wami kluby, które spadły rok po wywalczeniu mistrzostwa kraju. Zapraszam do oglądania. Temat ten stał się bardzo aktualny w tym sezonie przez, a raczej dzięki Legii Warszawa. W trwającym sezonie 2021-2022 drużyna mistrzów Polski nie jest sobą i po rundzie jesiennej zajmuje miejsce w strefie spadkowej. To automatycznie urodziło pytania co do potencjalnego spadku na zaplecze. Sprawdzano, czy w przeszłości w polskiej piłce były już takie przypadki, w których mistrz kraju spadał po roku od wywalczenia tytułu. Jak się okazało, są dwie takie drużyny. Pierwszy przypadek to bardzo dawne czasy, lata 50. ubiegłego wieku. Wtedy Mistrzostwo Polski wywalczyło Ogniwo Bytom, które rok później żegnało się z najwyższym poziomem rozgrywkowym jako Polonia Bytom. Był to ewidentnie wypadek przy pracy, który został bardzo szybko naprawiony. Po roku bytomski zespół wrócił do ekstraklasy i w przeciągu kilku następnych lat sięgał po wicemistrzostwa oraz mistrzostwo. Drugi przypadek to Zagłębie Lubin, które w sezonie 2006-2007 świętowało tytuł. O spadku, a raczej degradacji nie zadecydowały względy czysto sportowe. Na koniec kolejnego sezonu Lubinianie zajęli piąte miejsce, jednak przez aferę korupcyjną zostali spuszczeni o jeden poziom rozgrywkowy niżej. Przypadki spadków krajowych mistrzów miały również miejsce w najlepszych europejskich ligach. W Niemczech tytuł mistrzowski w sezonie 1968 świętowała drużyna Erste FC Nürnberg, dla której było to dziewiąte zwycięstwo w krajowych rozgrywkach. Rok później byli już po drugiej stronie rzeki, za co obwiniany był ówczesny trener Max Merkel. Dlaczego? Najwyraźniej nie wyznawał on zasady zwycięskiego składu się nie zmienia, ponieważ dokonał kadrowej rewolucji. Jak się okazało, wyszła mu bokiem. W porównaniu do chociażby Polonii Bytom, Erste FC Nürnberg bardzo długo czekało na powrót do elity. Dokonali tego dopiero w 1978 roku. We Włoszech można znaleźć odpowiedniki naszego polskiego Zagłębia Lubin. W 1980 roku za udział w aferze Totonero zdegradowany został AC Milan. To samo spotkało Juventus w 2006 roku przez Calciopoli. W Anglii historia spadku mistrza kraju sięga aż czasów przedwojennych. Swoje pierwsze w historii mistrzostwo w sezonie 1936-1937 wywalczył Manchester City. W kolejnym dokonali rzeczy wręcz niemożliwej. Zajęli przedostatnie miejsce w tabeli, mając najwięcej strzelonych goli. W Danii w 2000 roku sensacyjne mistrzostwo wywalczyła drużyna Herfølge BK, która obecnie nosi już inną nazwę HBK. Macedonia Północna również może pochwalić się taką historią. Vardar Skopje dwukrotnie przechodził tę ścieżkę. Pierwszy raz jako mistrz spadł w 1993 roku, drugi w roku 2021. Takiego klubu chyba nie ma nigdzie na świecie.
Wszystkich fanów futbolu zapraszam do darmowej przeglądarkowej gry FootballTeam. Link znajdziesz w opisie. Na dziś to tyle, dzięki za uwagę, do usłyszenia.